Moja dobra sąsiadka, no tu niedaleko, kilka ulic dalej, wierna słuchaczka Radia Maryja, kobieta uczciwa, na wskroś uczciwa i pobożna i bardzo inteligentna, orientująca się w całej sytuacji doskonale. Powiedziała mi ostatnio coś takiego i to jest jej świadectwo. Proszę się dobrze trzymać i proszę wygodnie usiąść, jak państwo nie, siedzi, nie siedzicie. Proszę pana, mówi do mnie, kiedy pracowałam jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych jako nauczyciel akademicki na uniwersytecie, to był rok dziewięćdziesiąty piąty lub dziewięćdziesiąty szósty, tak mówiła. Zrobiono u nas y, test na inteligencję. Napisaliśmy ten test i krótko po zakończeniu tego testu pojawiła się pewna pani. Y, skontaktowała się ze mną, okazuje się, że ja napisałam bardzo dobrze ten test. Y, ta pani przyjechała z Uniwersytetu Stefana Kardynała Wyszyńskiego, tam gdzieś na Wydziale Teologicznym również działała, przedstawiła się pani Irmina Samulska, tak się przedstawiła. I mówi do mnie, proszę pani, pani napisała bardzo dobrze ten test. Czy nie chciałaby pani do nas się przyłączyć? Jak to? Do kogo? Jak do, do was? Proszę pani, mówi. No my mamy wszystko. Mamy banki na całym świecie. Proszę pani, ja kiedyś nazywałem się Samuel. I za chwilę dodała, was Polaków nie będzie. Ja powtarzam dokładnie to, co powiedziała mi ta kobieta. Tak powiedziała, was Polaków nie będzie. Wy będziecie zbierać jedzenie po śmietnikach. My mamy wszystko rozpracowane, spokojnie, powoli, krok za krokiem. To jest zbyt bogaty kraj, żebyśmy wam go zostawili. To jest nasza ziemia obiecana. Tak powiedziała pani Irmina Samulska. Ta sama pani Irmina Samulska, która pisuje artykuliki do czasopisma Różaniec. Kiedy ja powtórzyłem te słowa, to świadectwo, a wierzę, a jeszcze jest końcówka, ta moja znajoma, moja sąsiadka powiedziała do pani Irminy Samulskiej, proszę pani, ale pani się nie obawia, że ja to powtórzę, co pani to... A kto pani w to uwierzy? Kto pani w to uwierzy? Ja, proszę państwa, szanowny ojcze i drogi yy, panie prelegencie, wierzę mojej sąsiadce, bo znam tę kobietę. Proszę państwa, to jest uzupełnienie tego, co powiedziała ta miła pani, kończąc sentencję łacińską swoją wypowiedź. Was, Polaków, nie będzie. Jak ja powtórzyłem y, relację mojej sąsiadki, mojemu koledze, przyjacielowi, to powiedział, słuchaj, wiesz co, gdybym ja usłyszał takie słowa od kogokolwiek, was, Polaków, nie będzie, to walę w pysk, że głowa odpada. Od razu, bez ostrzeżenia. I nie dziwię się mu, że tak się wzburzył, bo To są słowa straszne. Radzę się nad tym zastanowić. No, realizują to, co chcą realizować, a mam nadzieję, że jeżeli będziemy się dobrze modlić, to Pan Bóg nas od tego uchroni. Dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękuję, panie Leszku. Oczywiście nie znam pana, nie znam także pana sąsiadki, więc ciężko odnieść mi się do tego przekazu słownego. Pozostawmy, pozostawmy go na boku. To słowa, za które, to słowa, za które pan bierze bezpośrednio odpowiedzialność.